W piątek 14 lipca na parkingu na wzniesieniu za Nadleśnictwem w Ostrowi Mazowieckiej odbyło się pyszne spotkanie po sąsiedzku zorganizowane przez Bank Spółdzielczy w Ostrowi Mazowieckiej. Podczas wydarzenia można było skorzystać z oferty food trucka z regionalnymi przysmakami oraz spotkać się ze znanym kucharzem Tomaszem Jakubiakiem. Bank Spółdzielczy tego dnia przygotował specjalną promocję. Osoby, które w dniu wydarzenia założyły konto z kartą Mastercard, otrzymały pamiątkowy fartuch kuchenny z autografem Tomasza Jakubiaka.